To była prawdziwa uczta dla siatkarskich kibiców. Zespół Stalpro Joker Powiat Pilski to oczywiście zespół drugoligowy, który jako jeden z dwóch drugoligowców zaszedł, mówiąc kolokwialnie, tak wysoko w Pucharze Polski. No, dzisiaj trafił na aktualnego mistrza Polski.
Staraliśmy dawać siebie 100%. No, tak się okazuje, szacunek dla przeciwnika. Bardzo nam było tutaj miło po prostu przed taką publicznością występować.
Ja powiem szczerze, że jestem zadowolony z tego, że mogliśmy tutaj gościć mistrza Polski. Dla mnie to był dodatkowy impuls, bo to jest zespół, w którym grałem w sezonie 2016-17. Do tego meczu przygotowaliśmy się jak do każdego innego. No, czym nas by mógł tutaj mistrz Polski zaskoczyć? Ewentualnie my próbowaliśmy ich zaskoczyć, ale no niestety się nie udało. Fajna atmosfera była na meczu, było dużo kibiców.
To był moment, w którym przez chwilę prowadziliśmy. Gra naprawdę wyglądała, myślę, że nawet ciekawie dla kibiców, były wymiany, było kilka bloków. Doświadczenie naprawdę nieopisane, nieopisane, tak? Mam nadzieję, że w jakiś sposób przełożymy to na grę w naszej lidze.
Wychodzimy z założenia, że jako powiat pilski budujemy sportową markę, szczególnie tutaj w stolicy powiatu pilskiego. No, mieliśmy do niedawna Ekstraligę w siatkówce, prawda, w żużlu. No dzisiaj jest tak naprawdę wspomnienie po tych zespołach i to jest niestety przykre, dlatego jako powiat chcieliśmy naprawdę wziąć sprawy sportu, zresztą nie tylko sportu, ale również gospodarki we własne ręce. Uchylę rąbka tajemnicy, dosłownie 2 godziny temu reaktywował się kolejny klub ligowy, który w nazwie będzie miał Powiat Pilski. Będzie to czwartoligowa drużyna w piłce nożnej kobiet. Więc na pewno nieco egzotyczna jeszcze dla większości z nas dyscyplina, ale z pewnością dyscyplina, która ma szansę zyskać też dużą rzeszę kibiców i swoich fanów.